Gormiti, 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 Gormiti. Blady strach padł na Gorm, znowu się zbliża zło. Magor świat podbić chce, knuje wciąż noc i dzień. Tam gdzie padł jego wzrok, rządzi już wieczny mrok. Ale ktoś, wierzcie mi, wreszcie się zmierzy z nim. Czterej Gormici to świat i nas chronić chcą. A Grom ich wodzem jest, łączy ich bratnia więź. Razem wnet ruszą w bój, przegnać moc czarnych chmur. Dzięki nim wreszcie tu wróci znów wolność. Oto kolejna przygoda, na pomoc wzywa przyroda. Potęga sił natury skruszy największe mury. Gormiti dzielni i mężni, nieustraszeni potężni, trudami niezrażeni, na zawsze zjednoczeni. Gormiti, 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 Gormiti.
Wichrzyciel.
Cierniorzutki!
Ja! Ja!
Noctis! Skończ wreszcie te wygłupy!
Tytaniczna powódź!
Ja! Ej, uważaj na moje pióra, brudasie! Dopiero je wyczyściłem!
Sam tego chciałeś! Skalne pięści!
Mroźny strumień! Nadal nie mogę dopatrzyć się sensu takiego treningu.
Nie gadaj tyle, Piron, tylko walcz! Stwórz się głazomiotacz!
E, upiorne liany! Piron ma rację, jesteśmy zespołem! I musimy działać razem!
A ja nami dowodzę! Możecie mnie wreszcie wypuścić?
Agrom, przecież wcale nie musimy trenować walcząc ze sobą.
Ale przecież mówią, że to się opłaca!
Co?
No wiecie, chodzi mi o to mądre powiedzenie.
Nic dziwnego, że go nie znasz.
A właśnie, że dobrze znam. Trening czyni mistrza.
Głupotę też trenujesz?
Czy to źle, że wolę być przygotowany? A jeśli nie podobają się wam moje metody, to drzwi stoją otworem. Śmiało!
Po pierwsze, to ty masz problem, więc to nie ty będziesz wyrzucać nas za drzwi.
A gdzie w ogóle są te drzwi, bo ich nie widzę?
Po drugie, skoro nie umiesz przyjąć kilku słów konstruktywnej krytyki od przyjaciół, to marny z ciebie przywódca. I po trzecie...
Coś ty taki zapobiegliwy!
Nieważne. Wynoszę się stąd!
A może tak chociaż raz mógłbyś powiedzieć, co naprawdę czujesz?
Więc to teraz moja wina? Przecież to Piron wszystko zaczął, pamiętasz?
Może i zacząłem, ale ty wcale nie musiałeś tego tak brutalnie kończyć.
Ej, nie sądzicie, że byłoby okropną ironią losu, gdybyśmy byli dobrzy tylko w kłótniach i bójkach między sobą?
No, Noctis, nie stój jak kołek. Czekasz może na specjalne zaproszenie? Idź po niego.
A niby dlaczego właśnie ja?
Muszę ci to jeszcze powtarzać? Aha, aha.
Jasne. Agrom! Stary, pora się przytulić na zgodę! Agrom?
Może mają rację. Może faktycznie nie nadaje się na dowódcę. Ale jak mam dowodzić kimś, kto wcale nie słucha rozkazów? Sam już nie wiem. To takie...
Agromie!
A? Oh.
Byłeś niezwykle niefrasobliwy.
Co znowu zrobiłem?
Gdy dotarliście do Ognistej Góry, niestety coś straciłeś.
A? To nie tylko moja wina.
Tak czy inaczej, krainie Mitia grozi niebezpieczeństwo i musicie się tam udać.
Gdybyś nie zauważyła, to jestem tutaj zupełnie sam.
Agromie, musicie jak najszybciej zebrać swoją drużynę i niezwłocznie udać się do Mitii. Tylko wy możecie uchronić ją przed pełną zagładą. Pośpieszcie się, nim będzie za późno.
Racja! Zebrać drużynę i ocalić Mitię! Jasne! Drużynę? Przecież oni mnie nawet nie słuchają i myślę, że mnie też nie szanują. Zaczęliby mnie szanować, gdybym sam załatwił tę sprawę. Wtedy musieliby mnie szanować. Pokażę im, jak sprawy załatwia prawdziwy dowódca i sami będą mnie błagać, żebym nimi dowodził. Ugh, moce ziemi, objawcie się!
O! Zniknął.
A?
Ech. Przykro mi, ale zniknął.
Po prostu nie mogłeś go znaleźć.
Albo też nie chce, żeby go znaleziono.
Musiało mu się coś przytrafić. Skłócony czy nie, Agrom tak zwyczajnie by nas nie opuścił.
Ale za to wybudował za sobą ogromny skalny mur. O tym już może zapomniałeś.
Przyznaję, że nie sposób się nie zgodzić z Tasaru.
Co było, minęło, a Agrom jest cały czas jednym z nas. Zapomnijmy o przeszłości. Jesteście ze mną, chłopaki, czy nie?
No dobra, dobra, koniec gadania. Chodźmy go znaleźć i już.
Wybierasz się dokądś?
Noctis! Daj mi spokój! Ugh. Powiedziałem, żebyś dał mi spokój! Eee, Noctis? Ugh. Masz nowy fryz? Nie było mnie pół godziny, a oni znowu coś zmajstrowali. A, a no dobra, to dziwne.
Mega kleszcze.
Mega kleszcze? Jakie znowu mega kleszcze? O, o.
Czernio bić!
Ciernio Beach? To jakiś żart? Stwórzcie Rockhammer! Posłuchajcie, nie chcę żadnych kłopotów.
I na tym polega twój problem.
A co to miało znaczyć?
Królewski klaps!
Czas na skalną pięść! Stwórzcie głazomiotacz! Coś mi mówi, że będę mieć kolejnego gościa!
Rośliny rosnące na tajemniczych równinach Miti są wyjątkowe, bo wywołują niezwykłe wizje.
Tak, teraz o tym mówisz? Co się tutaj właściwie dzieje?
To święte miejsce ludzi lasu, którzy wierzą, że te wizje są odbiciami głębszej rzeczywistości i rzucają światło na ukrytą prawdę, drogi książę.
A? To, co ludzie lasu robią w chwilach prywatności ze swoimi kwiatkami, to ich sprawa, ale z tego co wiem, to nie ma żadnego związku ze mną.
Owszem, to ciebie również dotyczy i nawet nie wiesz jak bardzo, ponieważ postanowiłeś wybrać się w tę podróż sam. Wybawienie Miti spoczywa tylko w twoich rękach.
Naprawdę? Ale wybawienie od czego?
Wybawienie, mój drogi, od tego.
Mam dziwne wrażenie, że to nie jedna z twoich wizji, prawda? Hmm. A? Właśnie, tak też myślałem. Dziękuję za wskazówkę.
Stwórzcie Rockhammer! No dobra, raczej nic z tego nie będzie. Skalne pięści! Aaaa! To wie! Tak też nie. Już wiem! Przyda się coś większego! Stwórzcie Stone Nuts! Ugh. Eee. Ha, wiedziałem, że tak będzie! O! Skalna kula! No proszę, właśnie ocaliłem dolinę! Możesz się wypchać, ogniu! Ciekawe, co na to powiedziałby Noctis!
Ale to nie Noctis postanowił otworzyć bezpośredni portal do Królestwa Lawy.
A? O, to Fume!
We własnej osobie. Hmm. I z tego, co widziałem, jestem w dużo lepszej formie od ciebie.
A?
Tak przy okazji, tajemnicza dolina jest tam.
Hej, Fume! Stój, zaczekaj! O. Fume, gdzie się schowałeś? O? Ha! O! Ha! O, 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 o. Hmm. Hmm. A! Ale gdzie jest Fume?
Hmm. Hmm? Quatenus Viso! Hmm. To Kondo! Hej, Kondo, co ty tutaj robisz? Chcesz mi pomóc, czy jak?
Kompletnie zatarłeś jego trop. Teraz już nigdy go nie znajdziesz. Czy ty w ogóle wiesz, co zrobiłeś?
Twoja obecność wiele dla mnie znaczy.
Widzę, że tak samo jak nasza przyjaźń.
Kondo, słuchaj. Eee, nie widziałeś może, w którą stronę poszedł Fium?
Poproś o pomoc swoich nowych przyjaciół, a może ich też już zawiodłeś?
To nie twoja sprawa, ale jeśli już musisz wiedzieć, to oni zawiedli mnie.
Tak, tak, jasne, stary.
Skoro sumienie cię nie gryzie.
A co w ciebie wstąpiło?
Co we mnie wstąpiło? Raczej nic, stary. Pytanie brzmi raczej, co się z tobą stało. Arogancja, może również niekompetencja, a może stary i poczciwy strach.
Ja niczego się nie boję!
I dlatego musisz się tak szarogęsić? Chcesz dowodzić, bo się nie boisz?
Cicho bądź! Eee.
Ha! Ha! Zmuś mnie! Mnie nie będziesz rozkazywać tak jak wszystkim dookoła!
A! A.
Nie cierpisz sytuacji, w których dowodzi kto inny, a nie ty!
Czyżby?
Zdenerwowany, sfrustrowany, teraz już zatem wiesz, co inni do ciebie czują. Aaa!
Eee. A. Rany, co ja wyprawiam? Kondo! Quatenus Wizor! Kto wie, co się tutaj dzieje? Hmm?
A twoim zdaniem co się dzieje, władco ziemi?
A?
Hmm. Hmm.
Przecież gdybym wiedział, to bym nie pytał. Ty wiesz dużo więcej ode mnie.
Hmm?
Mam rację? Ale jednej drobnej rzeczy jestem absolutnie pewien.
A.
Za chwilę poprzestawiam ci wszystkie wnętrzności.
Więc przed nami długi dzień, władco ziemi, bo imprezka dopiero się zaczyna.
Stwórzcie Rockhammer!
Ha! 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 Brawo, chłopcze! Zapamiętaj ten gniew! Przecież nie chcielibyśmy, żebyś się zaczął zastanawiać nad tym, co robisz, prawda? Ha! Hmm, faktycznie ostry. Na szczęście nie masz pojęcia, co robisz. Jeszcze mogłeś mnie zranić. Ja już muszę lecieć. Miło było. Muszę jeszcze spalić co nieco. <laughs> Na razie tymczasem borem lasem, co złego to nie ja. <laughs>
Stary mędrcze, może ty wreszcie będziesz w stanie wyjaśnić mi, co się tutaj dzieje.
Niestety nigdzie nie widzę Agroma.
Ja też nie.
Chyba znalazłem coś ciekawego. Spójrzcie tam!
Agrom.
Gdzie jest Lord Agrom?
W wielkim niebezpieczeństwie.
Widzisz, Tasaru, a nie mówiłem!
Dobrze, ale gdzie jest Lord Agrom? Powiedz!
Lord Agrom jest teraz w Miti i jest tam zupełnie sam.
Mój mózg nie chce pracować i co chwilę popełniam jakieś błędy. Tymczasem Fium biega sobie tu i tam, a ja nie myślę o niczym innym, tylko czy spali tajemniczą równinę, czy nie. Ciągle o tym mówi, ale spójrz, nigdzie nawet nie ma śladu pożaru. No i jeszcze jedno. Wszyscy, z którymi tu rozmawiałem, dosłownie oszaleli. Domyślam się, że to zapewne coś znaczy. Ale jak do tej pory nikt nawet nie raczył mi powiedzieć co. Inni władcy Gorm są jacyś odmienieni. Noctis miota piorunami, Tasaru wygląda, jakby go ktoś zapomniał wyjąć z lodówki, a Piron... A? No cóż, sam chyba dobrze wiesz. No i jeszcze Kondo. Co on robi na tajemniczej równinie? Nie powinieneś być moim mentorem? Będziesz tak sobie stać w milczeniu? Nie masz mi nic do powiedzenia? Pomożesz mi jakoś czy nie? Tak właściwie to powinienem był się tego spodziewać. A! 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 Pora na skalne pięści! A! Jesteś po prostu kolejnym zwykłym oszustem udającym kogoś innego! Skoro nie jesteś starym mędrcem, nie muszę się krępować! Pora stworzyć głazomiotacz!
A kim ja jestem?
A?
Czy też jestem oszustem?
A! Ty jesteś prawdziwy! Wkurzający jak zwykle! Stwórzcie Rockhammer!
O! O! O!
Czeka cię spotkanie z młotem!
A może nie ja, tylko ty jesteś oszustem?
A?
O! A! A!
Nie bój się, lordzie Agromie, pomogę ci. Chwyć moją dłoń.
A?
O co chodzi?
Nigdy w życiu! Stwórzcie Rockhammer!
Nie chcę z tobą walczyć, tylko chcę ci pomóc. Przestań natychmiast! Dlaczego mnie atakujesz?
Bo albo jesteś prawdziwym magorem i nie można ci ufać,
Nie, nie! Przestań!
albo jesteś kolejną sztuczką tej krainy, której też nie można ufać.
W takim razie radzę ci mnie wysłuchać. Mitia nie robi żadnych sztuczek.
Rośliny rosnące na równinach Miti wywołują wizje, które rzucają światło na ukrytą prawdę.
Jesteś najzwyklejszą iluzją! Nic tu nie jest prawdziwe! A!
Na pewno nic? To twoja ostateczna odpowiedź?
Te wizje to efekt moich skrytych obaw i lęków. Od początku działałem instynktownie zamiast ich wysłuchać.
Doprawdy?
No i jeszcze ty! Dość obijania! Skalne pięści! A!
Nie, jestem wizją! Tym razem miałeś szczęście.
Nie wydaje mi się! Sporo się dziś nauczyłem!
W takim razie może to sprawdzimy małą próbą ognia. Ha!
A! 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 Stwórzcie Stone Nuts! Znam swoich prawdziwych wrogów i wiem, co muszę zrobić!
Tak naprawdę to nie wiesz nic. To wcale nie skryte obawy i lęki stały ci na drodze, tylko ty sam. To ty jesteś swoim największym wrogiem.
A? Wiem, że to iluzja i się nie boję! Nie boję się!
Nie jestem iluzją, Agromie, tylko ukrytą prawdą.
A! Nie obchodzi mnie, co to jest! Ani czym jesteś!
Pora, żebyś wreszcie zmądrzał! Głaz pięści!
Skalne pięści!
Jestem ucieleśnieniem wszystkich twoich porażek.
Więc ciekawe, czy będziesz w stanie przełknąć swoją własną porażkę.
Możesz pyskować do woli, ale nigdy nie będziesz tak wolny jak ja! Mocny chrust!
O, i tutaj się mylisz! Nie znasz prawdziwego mnie! Ja się nigdy nie poddaję! Ach.
Niezwyciężony ciężki głaz!
Ech.
Nigdy?
Tak, nigdy!
A zatem tajemnicza równina spali się na popiół podczas naszej walki. Ha, ha, ha! Bo ja też się nigdy nie poddaję.
Lordzie Agrom!
Żywa powódź!
Czterech na jednego! Teraz mam trochę większe szanse, moja mroczna strono. Eee.
E, ej, Agrom, kto to był?
Nikt ważny, leśny przyjacielu. Najważniejsze, że mamy go z głowy.
Widzieliśmy, jak Fium uciekł.
<laughs> Wyglądało na to, że bardzo mu się śpieszy.
Razem z Noctisem daliśmy mu kilka kopniaków na pamiątkę.
Pozwoliliście Fiumowi uciec?
Czuliśmy, że należy pomóc przyjacielowi, zamiast walczyć z wrogiem.
Ach.
O! Agromie, uratowałeś to miejsce.
Ale to tylko część prawdy. To miejsce uratowało część mnie.
Pokonałeś własne demony. Możesz być z siebie dumny.
Nie. Przez dumę tylko się pogubiłem i opuściłem przyjaciół. Przez dumę walczyłem zamiast pojąć, że muszę się jeszcze sporo nauczyć. Powinienem był słuchać. Przepraszam was za to, chłopaki.
W końcu jesteśmy drużyną. Może tylko czasami nie umiemy się do końca zgrać.
To nie twoja wina, że każdy z nas ma inne zdanie, jak powinniśmy działać.
Przepraszam za wszystko, co powiedziałem. Nie uda nam się zjednoczyć serca Gorm i wsłuchać się w jego bicie, skoro nie potrafimy wysłuchiwać siebie nawzajem.
Doskonale zdaję sobie z tego sprawę, stary. Ale nie musisz się już tym przejmować.
Gormiti!
Wersja polska S D I Media Polska. Dialogi i reżyseria Krzysztof Pieszak. Wystąpili Otar Saralidze, Przemysław Wyszyński, Józef Pawłowski, Jakub Szydłowski, Zbigniew Konopka, Mikołaj Klimek i inni.
Blady strach padł na Gorm, znowu się zbliża zło. Magor świat podbić chce, knuje wciąż noc i dzień. Tam gdzie padł jego trop, rządzi już wieczny mrok. Ale ktoś, wierzcie mi, wreszcie się zmierzy z nim. Czterej Gormiti to świat i nas chronić chcą. A Grom ich wodzem jest, łączy ich bratnia więź. Razem wnet ruszą w bój, przegnać moc czarnych chmur. Dzięki nim wreszcie tu wróci znów wolność. Oto kolejna przygoda, na pomoc wzywa przyroda. Potęga sił natury skruszy największe mury. Gormiti dzielni i mężni, nieustraszeni potężni, trudami niezrażeni, na zawsze zjednoczeni. Gormiti, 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 Gormiti.